Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodniowe, oczywiście tydzień trzeci. Rozpoczniemy tutaj od zadania zlikwiduj przeciwnikom nocą w zaświatach lub za dnia na górze Olimp. Wszystko zależy, jaką macie pogodę. Ja akurat teraz mam tutaj dzień, tak więc lecę sobie na górę Olimp. Na samym początku chciałem Wam serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, lajki, wsparcie, subskrypcje. To dzięki Wam ten kanał cały czas się rozwija. Lecimy na tą górę. Zobaczmy, czy będzie jakiś przeciwnik. Nie mówcie jeszcze, że mi zachodzi słońce. Teraz to jest jakaś masakra. Akurat jak poleciałem na górę Olimp. Jest przeciwnik. Dzień dobry. Pierwszy. Lady Gaga, nie ruszaj się. Drugi. Tak jest. Oni już powinni zostać normalnie zaliczeni, bo zostali powaleni. Ale jeszcze tak na wszelki wypadek ich jednak dobiję. Jest. Nie jestem pewien, czy jak się zmieni pora na noc, to po prostu to zadanie będzie dalej zaliczało. Mamy tutaj Forresta Gumpa. Trzeci zlikwidowany. No nie wiem, czy tutaj mi starczy tylu przeciwników w jednej grze. Ale wiecie, o co chodzi. Patrzcie po prostu na górę. No i no niestety pojawiły się gwiazdy. Tak więc w tym momencie aż tutaj nie będę w stanie nic więcej zrobić. Będzie po prostu trzeba poczekać, aż się skończy noc. Ale pamiętajcie, że noc w Fortnite trwa bodajże 3 razy krócej niż dzień, albo 4. A więc aż takiej tragedii nie ma. Niestety nie będę w stanie tutaj wykonać tego zadania do końca. Tak więc przechodzimy do następnego.
Zadanie numer 2 jest banalne, polega na zebraniu mocy Olimpa, mitycznych broni lub aspektów bogów w jednym meczu. Zdaje mi się tutaj, że normalnie pioruny też powinny nam zaliczać, ale jeszcze sprawdźmy to dokładnie. Zaraz się okaże, że jednak pioruny się nie będą zliczały i to byłby niezły fail. No nie może być, że tutaj tym razem nic nie ma. Dziwne bardzo. O, jest kolega. Sprawdźmy jeszcze, czy to zaliczy, czy nie zaliczy. Jako cień. Nie, no nie zaliczy, bo są gwiazdy na niebie. A. Okej. I niestety, tak jak widzicie, jest 3 na 10, czyli gwiazdy dalej na niebie. O, księżyc w pełni. Nie ma szans. Szukam dalej tutaj mocy boskich. I co? Jest piorun. I jest, zalicza 1 na 3. Czyli tak jak mówiłem, nie musicie się tutaj bawić w jakieś szukanie, wyzywanie po prostu Zeusa, czy tam Hadesa. Możecie normalnie te boskie moce zbierać i wam zaliczy zadanie. Okej. No i przypominam, gdzie tutaj zazwyczaj leżą. Czyli lecimy w to miejsce. Tutaj do góry. Skrzynki się znajdują tutaj na końcu. Hop. A, akurat w tym miejscu była. To co, zbieram piorun. Mam już 2 na 3. Jeszcze brakuje mi jednej. A to wam pokażę po prostu po drugiej stronie.
Powinna być tutaj skrzynka w tym miejscu. No albo na końcu. Też tak można. I to będzie trzecia moc. I jak widzicie, zadanie mam już wykonane. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj się kryje ta skrzynka. Nie, tym razem nie ma. I jeszcze tutaj w tych bocznych powinny być też skrzynki. Tutaj i tutaj. Dobra. Przechodzimy do zadania numer 3. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Zadanie numer 3 polega na trafieniu różnych graczy z broni mitycznych. No bronie mityczne, ja mam już tutaj te pioruny fantastyczne. Kolega tutaj do mnie przyleciał. Ale mamy jeszcze noc, no to jest masakra. Bo ja bym sobie po prostu gościa zaliczył do tego ostatniego zadania. Traf różnych graczy. No dobra, czy się tutaj zabezpieczyli? Myślałem, że dwa razy można tego samego. Ale niestety nie da się tego samego. Cała drużyna. Jeszcze sprawdzę, czy jak Sara. Nie, nie mogę teraz. Wystarczy. Jest. Dalej ten sam progres. Kolega mi tutaj ucieka. Dobity. Sprawdźmy tutaj jeszcze, czy może w środku ktoś nam wrócił. Zlecenie jest ideolo. Zlecenie zawsze się przyda. O! Bardzo dawno nie widziałem crossów. A tutaj taka niespodzianka. Jest, słychać.
Słychać też nie widać. Aha. Dziwnie, dziwnie. A, gość mi się jeszcze oddala. Ale się otworzyły sejfy. No i przypominam, jak jesteście w sejfie, tutaj macie 3 skrzyneczki, jak i szafki. Możecie tutaj również dostać jakąś legendarną broń. O proszę, karabin snajperski ważka. I tak samo złoto oraz potki. No, nie spodziewałem się, że będę miał całą skrzynkę złota. Gdzie jest ten nasz cel? Dobra, gdzieś tutaj powinien być. O! Dzień dobry. Cały czas ktoś strzela, ale ja nikogo nie widzę. Jest. Dwóch naraz trafionych. O, i gość ma rękodzieło, proszę bardzo. Akurat rękodzieło jest dzisiaj w zadaniach, więc się składa idealnie.
Czyste żelazo, rękodzieło. Pięknie. I ilu mi jeszcze zostało? O, 6. No dobra, ja tutaj już z tym zadaniem nie będę tego męczyć do końca. Wiecie, o co chodzi. Przechodzimy do następnego. Czwarte zadanie jest mega łatwe. Polega na zebraniu mikstury osłony, a skoro tyle osób tutaj już zlikwidowałem, mam już nawet 9 na 10, podniosę sobie tą miksturkę. Zaliczę wam małe, duże, no jestem pewien, mogłem podnieść tego siorba, ale jest napisane tylko, że mikstury osłony, a siorb no raczej, no to nie jest mikstura osłony, to jest płyn z sklepu jagód. Ale możecie dać znać w komentarzu, czy zalicza też ten płyn z sklepu jagód oraz siorby. Zwykłe siorby, ciekawy jestem. Dajcie znać w komentarzu, podzielcie się tą informacją z innymi. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. W zadaniu numer 5 musimy trafić graczy w głowy z rękodzieła. Ja się tutaj jeszcze tak zastanawiam, bo oni troszeczkę zmienili ten pistol. A, on ma po prostu inną grafikę, dobra. Czyli widzicie, to jest ten Desert Eagle, rękodzieło. O, będzie na miniaturkę. Sztosik. I on ma po prostu jeszcze tłumik Desert Eagle z tłumikiem. Co się dzieje, co tutaj oni wymyślili? I muszę trafić dwie osoby w głowy. No ładnie. Zostały mi aż 3. Nieźle. Tutaj się nie zapowiada, żebym kogoś znalazł. O, jest bańka osłona. Rewelacja. I ktoś strzelał za mną. Sprawdźmy w ogóle, jak to się... Wow! Biedny kurczaczek.
No, koledzy. Gdzie jesteś? Oni jeszcze się sami wszyscy po prostu zlikwidują. Nie wierzę w to. A, to jest jedna drużyna i jest tutaj na górze. Jak widzicie. Dobra. Okej. To co przy kampie? Wow! Ale to ma depsa, no to jak rękodzieło. Desert Eagle. I dwa razy po prostu trafiłem tego samego gracza, bo będę próbować jeszcze zlikwidować w ostatnim zadaniu, czyli w bańce osłony. No i ostatnie zadanie pozostało nam: zrań graczy, będąc w małej bańko osłonie lub zaraz po jej opuszczeniu. Muszę zadać 150 obrażeń. To jest moje szczęście, że nie uda mi się tego wykonać. No ale dobra, wracam tutaj do kolegi. Do tego duo. Teraz tak, plan jest taki. Rzucam bańkę osłonę, włażę do środka i po kostkach. 92. Dostał 90. 90 obrażeń. I znowu po kostkach. I zrań gracza po opuszczeniu bańki osłony. Zaliczyło mi to zadanie, czy nie zaliczyło, bo już nie ogarniam. Powinno mi wyświetlić. I? Halo, halo? Nie wiem, nie ma, tego się nie dowiem. Myślę, że zaliczyło to zadanie. Możecie dać znać w komentarzu. Ja wam po prostu odpiszę tam pod komentarzem, czy mi zaliczyło, czy nie zaliczyło to zadanie. No i to by było na tyle z odcinka. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!